A wrzucałbyś węgiel do kotła? Mógłbyś być maszynistą?
Chciałbym.
Chciałbyś być maszynistą?
Tak. Tu się dało wkładać węgiel, tam głęboko było, dużo węgla było.
Spróbuj go otworzyć.
Nie wiem, jak to działało, ale pewnie tutaj trzeba tak zrobić.
No gdzieś tu był hamulec, gdzieś tu się puszczało parę.
Tu się chyba puszczało tak parę.
Chyba tak.
Tu trzeba tak kręcić.
U góry masz ciśnieniometr. Zobacz, jakie ci ciśnienie jest na kotle.
Tu pewnie był hamulec. Pewnie był hamulec, że po prostu trzeba tak przyciągać, cisnąć.
Mhm. Masz, no. Co, idziemy dalej?
Te mniejsze to jest kolejka wąskotorowa, a te większe to jest kolejka już normalna, standardowa, którą mamy obecnie. To wchodzimy. Linia Żnin-Szelejewo. Przez Wenecję, Biskupin, Gąsawę. To jest fajnie, co? Biletomat. Zobacz, kiedyś ten biletomat wyglądał. Ma jeszcze pan różne trasy. Bileciki do kontroli. <laughs> To jest w ogóle taki układ, widzisz, wiesz, face to face. Twarzą w twarz. A tam drugi wagon jest normalnie długa ławka przez całą długość jeszcze w innym wagonie. Poczekaj już. To już taki większy wagonik. Kolejny podobny wagonik.
To jest piecyk, Patryk, taki, żeby było tutaj ciepło.
Teraz jest ogrzewanie elektryczne w nowoczesnych wagonach, a tutaj palili węglem albo drewnem, jak była zima. Trzymali węgiel. Czy da się otworzyć? Nie, z tej nie, ale z tej jest otwarty.
Zablokowane, no. Ale to musiała być ciężka robota. Masz hamulec, wiesz, Kasper? Puszczaj nim chwilę. No i kość dociska się do tego właśnie, do koła. Kawał parowozów. Wujek, możesz mu wejść, wujek, na ten, tu z boku? Żeby się mógł rampy chwycić? Jest fajne, nie? Tutaj, nie? Że możesz go dotknąć, zobaczyć, wejść. Widzisz, oni czasami, Kasper, musieli w trakcie jazdy przejść z kabiny. Tutaj pewnie, tutaj widzę otwory, pewnie jeszcze jakieś stopnie były.
Można było?
No tak, mogli, oni łazili po tym wagonie, nie? I wiesz, sprawdzali tam ciśnienie, kotły i tak dalej, żeby się nie zatrzymywać w jeździe. Według historii ten zamek należał do sędziego w ogóle jakiegoś tutaj z tego regionu. Sędzia miał przydomek Krwawy Diabeł, wyobraźcie sobie. No, musiał być niezłym sędzią.
<laughs> Jaki zadowolony!
No, chyba nie dać rady. No, bo tu musiało być więcej niż jeden facet, wiesz? Więcej niż jeden żołnierz. Rozwalali bramę, podjeżdżali pod bramę zamku i próbowali go rozwalić. Onager, gatunek procy. Ciężko zbrojny, czyli praktycznie gdzie się go nie uderzy, zjedzie mu do taty. Oczywiście wiadomo, jeszcze tam trochę mogło być do...
Tak mi się wydaje, dokładnie. Łowców i zbieraczy epoki kamienia.
Jakie kości.
No, w takich chatach ludzie mieszkali, widziałeś? Ci, co zbierali, nie uprawiali roli.
Widzisz, pan ostrzy kości, żeby później z tego zrobić jakieś narzędzia.
Właśnie próbuję teraz zrobić harpun z tej kości.
No proszę.
Coś takiego mniej więcej.
Jakieś mikro coś, bo ten też jakby ładny, ale dziurawy, no i nie za bardzo coś wyjdzie. Parę grocików z tego wyjdzie, może być może jak będzie ładne, ale też w środku jest jakieś wkropienie, to już przeszkadza. I tak dalej. Im więcej tych wkropień, tym trudniej coś zrobić.
20?
Jakie drobne.
Drogie rzeczy. Chyba klasyk.
Jak już się stępią, to wystarczy podgrzać klej, w którym są trzymane w miejscu i zastąpić je tak naprawdę nowymi.
A czym jest ten klej? Co to za...
Generalnie w neolicie najpopularniejszym klejem jest dziegieć. Dziegieć, który produkują to koledzy obok, który powstaje w toku suchej destylacji.
Z jednej strony trzymali zwierzynę, a z drugiej sami spali. To jak ty, Patryk, teraz śpisz z pieskiem w jednym domu, tak kiedyś ludzie trzymali konie, krowy, świnie. No.
Podobne paciorki, jakie widzimy tutaj w sznurze, znaleziono właśnie między tutaj chatami.
Kilka rzeczy naraz, czyli włożyliśmy już tą łyżkę, bo ona wcześniej już nam się tam rozgrzewała. Ja teraz z kolei też bliżej tutaj przykładam paleniska tą formę, żeby ona też już nabierała ciepła. My ją później będziemy podgrzewali w ogniu i dopiero na sam koniec damy do tej dziurki przed samym wlewaniem jeszcze, bo on już zaczyna być taki żółtawy. Będziemy dochodzili do 800 stopni i na razie takie tempo, żeby podbić tą temperaturę. Musimy nie tylko podbić temperaturę żaru, ale dać odpowiednią ilość czasu, żeby ten metal zdążył się nagrzać i dopiero później zwiększymy znowu i dopiero wtedy dosuniemy. Teraz będzie już koło 900 do 1000, bo jak popatrzymy w sam ten środek, to to już jest taki jasno-żółty, że już trudno jest patrzeć i nawet jak zamkniesz oczy, to na chwilę będziesz widział tak, takie odbicia. Więc ja to już teraz patrzę przez zamknięte oczy, co jakiś czas będę tylko zerkał, żeby się skontrolować.
Proszę wziąć, porównać.
Gdzieś tam jest taka foremka i będzie przydawane do foremki.
A.
Co będziecie odlewali?
Wow. Przypomniała mi się jeden.
Chyba wleciało.
No.
Brawo.
Przypomniała mi się taki jeden.
Że tak, z tego metalu wytopiła nam się cyna, zostało dużo samej miedzi, dlatego jest takie czerwone, ale przede wszystkim dużo wcześniej, dotknij to, stopił nam się piasek. Tak więc ten piasek, ta lawa, znaczy bo to też jest tak, że chociaż nie, możemy powiedzieć, że lawa, bo magma jest wewnątrz skorupy, a kiedy wyleje się na powierzchnię, jest tu już lawa. Więc tą lawę wytworzyliśmy szybciej, niż stopił nam się dobrze ten metal. I też możecie zobaczyć, zwróćcie uwagę, z tej strony widać, że to jest glina.
Mhm.
Natomiast z tej strony, gdzie działa ten najostrzejszy ogień, jest to stopienie, jest takie zeszkliwienie.
Mhm.
Jakby zatkało go.
Okej.
Tak. Właśnie jeszcze forma się przewróciła, więc może to jakiś też węgiel trafił, więc...
Bardzo mi się spodobała prezentacja odnośnie kowalstwa. Ile to pracy w ogóle wymaga, jakie to jest skomplikowane zadanie i jakie to jest ciężkie zadanie, ile osób przy tym musi być zaangażowanych. No to jest naprawdę, robi wrażenie. A co najgorsze, jeszcze się nie udało na samym końcu, więc pewnie ilość prób, które musi być podjęta, albo umiejętności jest po prostu, no naprawdę szacuneczek. Także jak to długo trwało, jak tam było gorąco w ogóle, nie? Jak oni cali byli czarni od tej sadzy już w ogóle. No, także naprawdę ciężka praca.
Na sam środek. A ty tata też spróbujesz? Nie. Dlaczego? Ja chętnie.
O, to już ładnie poleciało.
To już był bardzo ładny strzał. Ta ręka prosto, prawa wysoko. Tam.
O!
Tak.
I nawet w Polsce podobny instrument spotykamy. Koło Zawiercia została wersja nie z drewna, a z kości odnaleziona z VIII wieku przed nami. Tutaj nie chodzi o to, którą właśnie, żeby jakiś rytm utrzymać, czy nie, bardziej chodzi
Yeah, we have to eat something. Is there something nice to eat, or is it only outside?
Średniowieczny żeton muzealny.
Czyli taka pamiątka. Dlatego leży oddzielnie, bo to są wzory, te pieczątki całkowicie wymyślone.
Mhm.
A tutaj te malutkie to są na wzór prawdziwych monet, które takimi znaczkami kiedyś zaznaczano monety.
To są historyczne, tak?
Robić konika.
Hi, hi, hi.